Pan Bóg jest naturalnym źródłem człowieka. Świat, grzechy ludzkie i ich skutki zakłócają więź z Panem Bogiem. Człowiek przez grzech odkształcony traci orientację. Wiara jest więc sposobem, jak wrócić do Boga i zjednoczyć się z Nim, bo tylko w swym naturalnym źródle jest człowieka życie i sens. Ale wiara to niewygodne buty. Wiara to trud, to praca, to więcej niż praca. Wiara to wysiłek, w którym człowiek potrzebuje zawierzenia się Bogu w okolicznościach życia. Im trudniejsze okoliczności, tym większe musi być zawierzenie. Zawierzenie nie zwalnia z aktywności, waleczności, mądrości, pracowitości, tylko zawierzenie ludzkie zmagania wkłada we właściwą formę i daje człowiekowi kotwicę ratunku. Bo kto chce swoje życie wygrać, ten musi je stracić. A ten, kto chce zachować swoje życie, może się okazać, że dozna nie wiadomo jakiej klęski. Postawa zachowawczości nie ma perspektywy zwycięskiej. Z zachowawczości człowiek ma osiągnąć, zdobyć Boga i to poprzez wiarę, na ziemi poprzez wiarę. Dlatego ten Pan Bóg kategoriami ziemskimi jest niesprawdzalny, nieuchwytny, ale przecież jest realny.
Boga chwytasz prawdą ci objawioną, poznaną, wydedukowaną, dlatego że człowiek rozumny zdolny jest poznać Boga na podstawie znajomości funkcjonowania dzieł ziemskich. Stworzenie mówi o Stwórcy. I ten ujawniony Bóg, który zdemaskował się Tobie poprzez świadków koronnych, którymi są stworzenia, tenże Bóg wymaga od Ciebie uczciwej postawy, czyli wiary. Wiara jest trudem. To dobrze. Im trudniejsza wiara, tym większy owoc. Wiara bowiem przenosi cię w okoliczności, które cię przekraczają. I dlatego uzbrojeniem twoim musi być wiara. Bo wszystkie twoje naturalne dary nie wystarczą. Gigantyczność świętego Tomasza brała się nie tylko z jego genialnego intelektu, ale z wiary. Bez wiary on by nie zaistniał jako święty filozof i teolog. Pozwól się obdarować, czyli przyjmij trud życia, większy niż mniejszy. Im bardziej zaufasz, tym większą porcją karmić się będziesz. Łatwizna jest ideałem ludzi, którzy w lenistwie swoim chcą zastygnąć, a ich nieuświadomionym celem jest bezruch. Bezruch doskonały, a bezruch doskonały to śmierć. W trumnie jest już bezruch doskonały. Natomiast człowiek wiary to człowiek aktywności, mocy Bożej. Człowiek wiary to ten, który ma przygodę z Bogiem i w swoim sztormowym życiu pozostaje mu tylko Pan Bóg. Bo gdy z apostołami fale biły w łódź, a Pan Jezus spał. Ciekawe, Pan Bóg śpi?
I apostołowie doznali trwogi, ponieważ łodzie się już napełniały, czyli były znaki, że pójdą na dno. To była dla nich próba wiary, która miała im pokazać, że mają Boga wśród siebie. I tenże Bóg wśród nich na zawołanie ostatnie uciszył burzę i wykazał im bojaźń i małą wiarę. Takie analogiczne sytuacje to w życiu człowieka są dosyć często, kiedy wszystkie argumenty ludzkie wypadają z rąk lub ich w ogóle nie ma i pozostaje wiara, która jest czekaniem na Boga, na Boży dar. Oczywiście ten Boży dar nie może być wymysłem woli własnej, lecz musi to być dar wyczekiwany według woli Bożej. Pomysł własny człowieka jest zawsze jakoś egoistyczny, czyli jest pomysłem nieszczęśliwym. Nieszczęściem jest na przykład przyrządzić sobie truciznę do jedzenia, nawet jeśli byłaby smakowita. Otóż egoizm, czyli pomysł własnego pomysłu, to jest rodzaj trucizny w jakimś dystansie. Dlatego człowiek ma mieć nie swoje pomysły, tylko odczytaną wolę Bożą i pełnić trzeba ją, bo tylko wola Boża jest pokarmem człowieka. Tak Jezus o sobie powiedział. Pokarmem moim jest pełnić wolę Ojca mojego, który mnie posłał. A więc cząstka Twojej wieczności, której chwilowo doświadczasz, to czas na zawierzenie się, na spokojne czekanie ratunku od Boga i na to obdarowanie i przekształcenie Twego życia, które On chce Tobie dać. Gdy człowiek poczuje się właścicielem dni swoich, bo taki wolny, swawolny i dowolny, to taki człowiek jest niszczycielem daru Bożego, którym jest jego własne człowieczeństwo.
Nie daj Boże, by się tak dziać miało. Nie pozwól sobie na to, aby wątpliwości, które w sobie masz, były na pozór rozwiązywane przez używki doczesne, które karmiłyby Twoją doczesność, Twoje ciało. Do wyższych rzeczy jesteś stworzony, czyli przeznaczony jesteś do pewnej gigantyczności, która zaczyna się wtedy w tobie, gdy stajesz się człowiekiem praktykowanej wiary. Praktykowana wiara to jest postawa, w której przekraczasz możliwości swoje i doświadczenia własne. To jest bicie własnych życiowych rekordów przy pomocy łaski Bożej. Oto wiara. Przekroczenie oporów własnych, barier, planów, wzięcie udziału w trudach Bożych, choć nieujawnionych i niezrozumianych. To jest jakby picie własnej klęski ziemskiej i pęd po zagładę. Najbardziej zapomniane na cmentarzach są groby osób konsekrowanych. Osoba życia konsekrowanego rodziny nie ma, a jeżeli jakieś rodzeństwo by istniało, to tam razem z nimi wymrze. Któż pamięta o siostrze zakonnej, która umarła na przykład 10 lat temu? Zostaje po niej imię i nazwisko i nic więcej. Zmarnowała życie. Cóż po niej zostało? Nic. W kategoriach ziemskich nic. Otóż to jest owoc wiary. Na ziemi pozostanie po tobie nic. A cóż pozostaje po ludziach wielkiego znaczenia, wielce szanownych, wzniosłych, mądrych, mających znaczenie? Też grób, może lepiej przyozdobiony, może jakiś zapis kronikarski gdzieś będzie o nim, może ofiary jego miłości będą jeszcze drżeć ze strachu do końca swoich dni po jego miłowaniu.
I zostało po nim coś. Ale co po nim zostanie w wieczności? Bo w wieczności, gdy będzie szedł do wieczności po sprawiedliwy sąd, nikt nie odczyta jego tytułów, pozycji i tego, co przez niego się dokonało, tylko będzie wzięte pod uwagę, kogo miłował i kogo zniszczył. Jak miał znaczenie, to mógł zniszczyć, a jak mógł, to zniszczył. Dlatego z punktu widzenia wiary najlepiej być cichym, pokornym, ostatnim, zapomnianym. To jeśli ów ktoś siebie nie zniszczy, to nie będzie miał na sumieniu innych, bo nie miał możliwości do zniszczenia. Jeśli kochał i cierpiał, będzie mu to policzone w dniu sądu. Dlatego świętość nie jest odzwierciedleniem pozycji społecznej na ziemi i nie jest dalszym ciągiem łatwości i bezkarności pobytu tutaj, lecz jest to owoc przyjętego daru Bożego. Zazwyczaj święty to człowiek zniszczony dla Boga i dla tych, którym służył, mądrze służył. Wiara więc czyni z ciebie ziarno, które musi obumrzeć. Ze zniszczonego ziarna nie będzie chleba, będzie roślina, może drzewo i będzie owoc. I tak z tobą, oby tak było. Posiewany jesteś w tę doczesność wezwaniem Bożym i Twoim współdziałaniem z wolą Boga. I gdy wytrwasz do końca w łasce, będziesz zbawiony, czyli spełniony, dokończony, urodzony jeszcze raz w wymiarze niewyobrażalnie wspaniałym, wielkim. O to w życiu Twoim chodzi. Nie by ci się spełniło to, to, to i tamto, bo to mało, lecz byś się w życiu Boga dorobił.
Sytuacja dzisiejszego świata jest tak dramatycznie podła, bo ludzkość jest obdarowana w tej epoce jak nigdy dotąd ludzie byli obdarowani. I wszystko to, co jest nam dane, to są narzędzia, które miały służyć do zbawienia, a służą do nienawiści i zniszczenia. Wszystkie wynalazki miały zamienić ludzi w ludzi bogobojnych. A wielu z tych ludzi zamieniło się w ludzkie bestie. I dlatego dla katolickiego świata, który powinien stać się misjonarzem wobec świata, pozostaje los osób życia konsekrowanego, czyli osób ofiar całopalnych. Dla wielu, wielu obdarowanych wiarą pozostaje zgubić pamięć o sobie i pójść na żer świata, na łów Boży, na służbę woli Bożej, to jak to się zdarzyło tej zamordowanej Polce, Helenie Kmieciównej, która z radością poszła, nie wiedziała, że poszła po męczeństwo, służąc tam ubogim tego świata. Po ludzku przegrała wszystko. Kończyła 26 lat i studia jakieś, które kończyła po angielsku. Z ludzkiego punktu widzenia świat był przed nią. Upomni się o nią Bóg. A może to był szczyt jej rozwoju, przyozdobiony koroną męczeństwa? W kategoriach ziemskich zawsze się ludziom życzy długich lat życia, a powinno się życzyć owocnych, świętych lat życia. Nie pomyślności, bo to egoizm, tylko pełnienia woli Bożej, czyli krzyża. Zdrowia tyle, ile potrzeba. Czasami potrzeba bardziej choroby niż zdrowia i wytrwałości aż do końca. W zasadzie powinno się życzyć człowiekowi Boga i przynosić w prezencie jakoś Boga. Tak powinno być. Zastanów się nad zawiłościami wiary Twojej.
Czy nie namawiasz Pana Boga do akceptacji grzechu Twojego, aby Ci tu odpuścił, tam nie policzył, a tego nie zauważył? Nieszczerość względem Pana Boga jest jakąś niepoważnością względem siebie. Nie tak przecież miało być. To nie jest Twój wymarzony życiorys, który został Ci dany. No cóż, sługa nie wie, co czyni Pan jego. A dlaczego tak jest? Dlatego, że Pan Bóg chce, abyś był wielkoduszny, ofiarny i pozwolił się prowadzić również przez Twoje drogi męczeństwa, którego sobie nikt nie wybiera i nie planuje. Idziesz tam, gdzie praca, dajesz chleb tam, gdzie głód. Żyjesz tam, gdzie cię zaniosły Boże okoliczności, ręką Bożej opatrzności, której nie widzisz. Potrzebna była niewiara apostołów, gdy łódź ich się już topiła, abyś zobaczył bezgraniczność wiary, gdy zaistnieje, i marność wiary Twojej, która bierze się z nieufności. Patrząc na apostołów i Pana Jezusa, otrzymasz perspektywę bezbrzeżną, aby nie było tak, że Ci drogi brakło do podróży Twojej. Drogi do podróży Twojej Ci nigdy nie braknie. Podróż się zakończy, a droga będzie dla innych. Módl się więc dużo. Zamyślaj się przed Panem Bogiem nad Jego sprawami w życiu Twoim, a jest bardzo duża szansa, że się szybko wydobędziesz z Twoich własnych zapaści. Jest duża szansa, że się szybko uświęcisz. Jest duża szansa, że się zmienisz, że się nawrócisz. Bo czas jest krótki. Więc Pan Bóg daje łaskę punktualną, dostateczną na teraz. Dzisiejszy dzień Cię uświęca i dzisiejszy dzień Ciebie obciąża. Módl się o to, aby dnia dzisiejszego nie przegrał. No, żebyś chociaż czegokolwiek w życiu nie przegrał. Żebyś miał jakiś duży poryw serca w dniu dzisiejszym dla Boga. Czyli również i dla siebie. Bo Bóg, który Cię miłuje, daje Ci siebie po to, byś miał radość wieczną.